Laudetur, proszę Państwa, wspaniały sukces Michała, wspaniale poszedł ten jego film o piłce nożnej, w jakiejś mierze krytyka piłki nożnej, bardzo mnie to cieszy, bo widać tu, że się uzupełniamy i od razu tu też mówię, odrębne słowa zadedykuję ślicznemu chłopcu, który tak za mną tęskni. Ale proszę Państwa, Michał wiele rzeczy powiedział słusznie, ale wielu też nie powiedział. Przede wszystkim jakimś szalonym obciążeniem piłki nożnej jest po prostu przestępczość, bandytyzm. Nie nazywajmy tego pseudokibicami, bo to są bandyci. Bandytyzm, zniszczenie mienia, niszczenie miast, pociągów. Jak chłopcem byłem, spałem kiedyś z kumplem na dworcu w Salzburgu, przyjechali jacyś kibice, no wszyscy w popłochu uciekają z tego dworca gdzieś. Przecież to nie była tylko Polska. Pamiętam mecz na Hazel. Tu dwadzieścia trupów równo leży. Tacy Brytyjczycy chyba grali z Włochami, jakieś kluby. dwadzieścia trupów leży, mecz dalej i mój ojciec jakby nic mówiący, no przecież powinni grać dalej, jasne, że powinni to skończyć. No, laudetur, laudetur. To jest jedno. Przestępczość w Polsce, no mój Boże, Cracovia to bodajże była. To jest i handel narkotykami, to jest absolutnie sutenerstwo, jakieś haracze. Jeżeli chodzi o samych graczy, ich zarobki, cała ta otoczka finansowo, korupcyjno, Platini, Infantino, Javier, kto jeszcze, masakra jakaś. Więc to jest jedna rzecz. Ale druga, Michał, z czym się nie zgodzę, w jakiś sposób mówi, a że państwo powinno promować inne gry zespołowe, siatkówka, koszykówka, a ja uważam, że nie. Przecież sport to jest także sport zawodowy, profesjonalny. To jest niesamowity upadek idei olimpijskiej. Co ma wspólnego to, co widzimy teraz? Olimpijska lekkoatletyka w tym wydaniu z ideą barona de Coubertin. Przecież na litość boską. To są gigantyczne pieniądze. To jest pranie niesamowitych pieniędzy. Reklama, media, z jakąkolwiek etyką. Przecież to jest wyścig laboratoriów. To jest już w tym momencie wyścig laboratoriów dopingowych i laboratoriów chemicznych. Ludzie, no dajcie spokój. A teraz ku obronie. To ma pewien aspekt pozytywny. Lepiej, jeżeli w panem et circenses, bo ludzie zawsze od starożytnego Rzymu się nie zmienili, lepiej, jeśli circenses to nie jest zabijanie się, wyrzynanie się gladiatorów czy krwawa wojna, krwawa rzeź, tylko jeśli sobie grają, napierdzielają się, nawet boksują, siatkówka, koszykówka, tak. Piłka nożna szczególnie ściąga agresywnych, młodych i nienachalnych mężczyzn. Przecież widać tutaj silne powiązania, koneksje kiboli z jakimś nazizmem, skrajną prawicą, zabijają się, tłuką, wznoszą tego typu hasła, czy wręcz Putina uwielbiają, tak jak Serbowie ostatnio w Niemczech na mistrzostwach. Ale może to jest wentyl bezpieczeństwa. Może rozładowują pewne instynkty, potrzeby plemiennej przynależności, potrzeby takiej walki. Tak, lepsze to niż otwarta wojna. Chociaż przypomnę wam z Kapuścińskiego tekścik Wojna futbolowa z jego reportaży o rzeczywistej wojnie Salwadoru z Hondurasem. Jak twierdził Kapuściński, pretekstem była tutaj właśnie był przegrany mecz, który skończył się gigantyczną rzezią i wojną dwóch malutkich krajów w Ameryce Środkowej.
Państwo, moim zdaniem, przy całej mojej niechęci olbrzymiej do zawodowego sportu, do tych widowisk, do otwarć olimpiady, gdzie stada panienek z piórkami w tyłkach, jak kiedyś mój ojciec powiedział, biegają, powtarzam, to jest potrzebne ludowi. Lud tego potrzebuje. Jest cała masa, że żadnego Bacha, Mozarta nie będą słuchać, będą chcieli wyłącznie takiej rozrywki i nie odbierajmy im tego. Ja by nie, nie, niczego bym tu nie zakazywał, żadnego, żadnej piłki nożnej, tylko jedna rzecz. Zakaz finansowania przez państwo. Jeśli czytam o samorządach, które wydają setki milionów złotych na stadiony Legii, Cracovii czy Hawie, czegoś jeszcze, no to flaki się we mnie przewracają. Państwo powinno absolutnie w ramach dbania i promocji zdrowia publicznego finansować aktywność fizyczną, to żeby ludzie biegali, byli aktywni, jeździli na rowerze, chodzili na basen, tak, ale to nie ma nic wspólnego nie tylko ze sportem profesjonalnym, ale nawet z grami zespołowymi. Po prostu bądźcie aktywni fizycznie. Ja bym powiedział, że często wśród wielu osób, zwłaszcza tych nienachalnych, widzę odwrotną proporcjonalność. Im więcej czasu spędzonego przed telewizorem, przy frytkach rosnących, jako kibice, wszystko jedno, Dioka, Djokovicia, wspaniałego, o jakże nienachalnego intelektualnie tenisisty, nie wiem, Radwańskiej, Lewandowskiego, tym mniejsza aktywność fizyczna, tym większe brzuchy i tym mniej też w głowie niestety, proszę Państwa. Aktywność fizyczna tak, jej promocja tak. Sport zawodowy, który tak naprawdę stał się zdegenerowanym, korupcyjnym widowiskiem i rywalizacją widoków. To jest działanie, to jest schemat wiejskiego wesela. Wesele, które wszystkich przyćmi i rzuci na ziemię. Na wsi wesele, a tu dość biedne kraje jak Grecja stawiają miasteczka olimpijskie, robią wspaniałe widowiska za miliardy, dziesiątki może miliardów euro. Potem to wszystko zapada, jakieś opuszczone, stoją te miasteczka olimpijskie, popadają w jakąś ruinę, ale zastaw się, a postaw się, pokaż. Tak, to tylko żałosne i dziadowskie jest moim zdaniem. Od razu mówię, żeby było jasne. Sam nie jestem żadnym wrogiem aktywności fizycznej. Nie należę do ludzi, którzy siedzą skurczyni. Jeżdżę dużo na rowerze. Ostatnio zdobyłem Mnicha, Mięguszowiecki Wielki, Pośredni, Cubrynę. sto kilometrów na rowerze dla mnie jest absolutnie normą, a staram się, żeby codziennie przejeżdżać te dziesięć dwadzieścia. Aktywność fizyczna tak. Zawodowy, zdegenerowany sport w tej wersji, jaką konsumpcyjna cywilizacja śmieci i nadmiaru go nam przyniosła, absolutnie nie. No chyba że jako wentyl dla ludu i wentyl dający circenses i jednak circenses zdrowsze i lepsze niż obcinanie sobie głów, rąk i wymienienie bebechów jak w starożytnym Rzymie. No chociaż czasem i do tego tu dochodzi, ale to tylko już jako skutek uboczny. Ramen.